W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Są takie zdania z Pisma Świętego, które stały się już tak popularne i tak nadużywane, że używanie ich staje się nie tylko oczywiste, ale czasem wręcz niebezpieczne. I do takich zdań należy stwierdzenie, oczywiście absolutnie prawdziwe, że Bóg jest miłością. Dobrze wiemy, jak bardzo często to zdanie jest nadużywane i służy do pewnego pretekstu, służy jako pretekst do tego, aby w zasadzie wszystko akceptować. Służy jako pretekst do postawy człowieka, który za najwyższą cnotę uważa uprzejmość i niezwracanie nikomu uwagi na to, że popełnia jakikolwiek grzech. My jednak dobrze wiemy, że gdy Pismo Święte, gdy natchniony autor mówi, że Bóg jest miłością, to nie jest to miłość, która polega na tym, żeby za wszelką cenę być dla wszystkich uprzejmym. My wiemy, że ta miłość, również cytując słowa Pisma Świętego, mocna jest jako śmierć. Ta miłość, ta Boża miłość, ta miłość, którą jest Bóg, to jest ta miłość, która pragnie oddać samego siebie. Bonum est diffusivum sui. Do dobra należy, dobro rozdaje samo siebie. Dobro pragnie się rozlewać. I ta Boża miłość jest tą jego skłonnością, tą chęcią, pragnieniem do tego, aby rozdawać swoje własne dobro, aby rozlewać je na stworzenia. To jest przyczyna w ogóle pierwszego, czy w ogóle stworzenia i później przyczyna również odkupienia. Jest to przyczyna naszego powołania, nadprzyrodzonego powołania. Także Bóg nie tylko chciał obdarzyć nas życiem, nie tylko chciał obdarzyć nas rozumem i wolną wolą, ale chciał nas obdarzyć swoim własnym szczęściem. Bowiem do dobra należy, aby siebie rozlewać, aby siebie udzielać. To jest Boża miłość. Bóg, który pragnie dać to, co ma najlepszego, czyli samego siebie. Udzielić nam swojej własnej szczęśliwości. Bóg jest również prawdą. I dlatego nie stoi w żadnej sprzeczności. Również to, że Pan Bóg mówi do nas w sposób bardzo jasny i moglibyśmy powiedzieć całkiem ostry. Gdy Pan Bóg mówi o piekle, to zupełnie nie stara się tego ubrać w słowa jakieś, które byłyby dla wszystkich uprzejme i przyjemne. Gdy mówi o grzechu, również wcale nie stara się tego ubierać w słowa takie, które nikogo by nie uraziły. Po prostu Pan nasz Jezus Chrystus mówi, jak jest. Mówi o rzeczywistości, używa określeń, które są adekwatne do sytuacji. Bóg bowiem jest prawdą. I nie jest najwyższą cnotą, aby dla wszystkich być uprzejmym. Nie jest najwyższą cnotą, aby nikogo za żadną cenę, pod żadnym pozorem nie urazić, nie sprawić nikomu przykrości. Oczywiście jest cały szereg cnót społecznych, cnót, które odpowiadają za to, żeby bez potrzeby nikomu przykrości nie sprawiać. Jednak nie są to cnoty, które są absolutnie najwyższe i zawsze trzeba je widzieć w świetle tego celu ostatecznego. I wtedy, gdy te cnoty stają się takim bożkiem, gdy stają się jedyną i najważniejszą cnotą, wtedy oczywiście zostają one wypaczone, stają się parodią prawdziwej cnoty, stają się taką postawą człowieka, który nie ma, dla którego nie ma nic ważniejszego, nie ma nic donioślejszego niż zwracanie uwagi na to, żeby nikomu przykrości nie sprawić. I dobrze wiemy, że taka postawa, gdyby zastosować ją we wszystkich obszarach życia, doprowadzi prędzej czy później do różnego rodzaju tragedii. Nauczyciel, który by nie poprawiał błędów dziecka, oczywiście niczego tego dziecka nie nauczy. Bo przecież to jest nieprzyjemne powiedzieć dziecku, że popełniło błąd, że 2 plus 2 nie równa się 5, tak jak to dziecko napisało. To sprawi temu dziecku przykrość przecież powiedzenie czegoś takiego. I jest zupełnie oczywiste, że nie można na większości obszarów życia po prostu w ten sposób postępować. Ale widzimy również, że w Kościele bardzo modna taka postawa stała się właśnie wobec tego, co najważniejsze. Właśnie jeśli chodzi o naszą drogę do zbawienia, to przyjęto taką politykę, żeby tylko nikomu przykrości nie sprawić, żeby tylko nikomu nie powiedzieć, że popełnia jakiś błąd, bo przecież temu człowiekowi będzie wtedy przykro. I tak zostawia się takiego człowieka w jego błędzie. Błędzie, który być może zaprowadzi go do wiecznego potępienia. I oczywiście ten nauczyciel, ten kapłan, ten biskup, który nie naucza, który nie ma odwagi powiedzieć tego, co faktycznie, jak się faktycznie rzeczy mają. Oczywiście on ponosi za to ogromną odpowiedzialność i oczywiście nie ma to nic wspólnego z miłością, co najwyżej z miłością własną. Powiem, żeby komuś powiedzieć, że błądzi, również wymaga to bardzo często pewnej odwagi, szczególnie jeśli nie trzeba tego powiedzieć tylko jakiejś małej grupce, która jest znienawidzona przez cały świat. Takim jeszcze może wystarczy odwagi, żeby takim osobom to powiedzieć, ale gdy trzeba faktycznie prawie że całemu światu powiedzieć, że to i to jest grzechem, to, co prawie cały świat robi, jest grzechem, to prowadzi do potępienia.
No to wymaga już pewnej odwagi. I miłość własna tutaj jak najbardziej będzie podszeptywała takiemu człowiekowi, że nie, nie, nie warto, po co? I tak ten człowiek nie usłucha, nie ma potrzeby. Przecież Pan nasz Jezus Chrystus chce zbawienia wszystkich ludzi, no to już znajdzie sobie sposób. Natomiast Pan Jezus zostawił nam sposób. Idźcie, nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I to jest sposób, który On nam przekazał i nie wolno tego nam lekceważyć. I to jest prawdziwa miłość. Miłość mocna jako śmierć. Miłość, która skłaniała misjonarzy do tego, żeby szli i nauczali, nawet jeśli trzeba było zapłacić za to życiem. Miłość, która skłaniała ich do tego, żeby nauczali, żeby mówili o Panu Jezusie, nawet wtedy, gdy można było, gdy trzeba było przypłacić to własną krwią. To jest prawdziwa miłość. I nie dajmy sobie nigdy wmówić, że miłość polega na tym, żeby za wszelką cenę nigdy nikomu przykrości nie sprawić. Jeśli by tak było, to Pan nasz Jezus Chrystus nie miał miłości. Jeśli przyjmiemy taką definicję miłości, to ewidentnie nie miał, bowiem On mówił w słowach bardzo jasnych i bardzo wyraźnych i bardzo często swoimi słowami sprawiał ludziom przykrość. Jak dobry lekarz, który wie, że czasami trzeba dokonać cięcia po to, aby człowieka uleczyć. Przy tym wszystkim pamiętajmy, że prawdziwa miłość nie polega w pierwszej linii na tym, żeby coś mówić. Oczywiście Kościół ma obowiązek nauczać i zaniedbanie nauczania ze strony Kościoła jest straszliwą zbrodnią właśnie przeciwko miłości. Jednak dla nas osobiście, drodzy wierni, pamiętajmy, że miłość nie polega na tym, żeby coś mówić, bowiem takie można by było może odnieść wrażenie z tego, co do tej pory powiedziałem. Nie o to chodzi, żeby innym zwracać na coś uwagę, żeby teraz wszystkiego się uczepiać, co my uważamy za błędne. Dla nas osobiście miłość polega nie na tym, żeby za wszelką cenę starać się innych zmienić, tylko na tym, żeby nas samych zmieniać. To wobec nas, przede wszystkim wobec nas samych, ta miłość musi być potężna jako śmierć, czyli musimy być gotowi sobie samym zadać w pewnym sensie śmierć, obumierać wobec naszego grzechu, codziennie walczyć z naszymi słabościami. Tutaj pokazuje się miłość. Nie myślmy, że ma ona się właśnie pokazywać w tym, żeby innym przede wszystkim mówić, jak oni mają żyć. Jeśli nas samych zmienimy, jeśli z naszymi grzechami będziemy walczyli bardzo stanowczo, codziennie, wciąż na nowo, nawet jak będzie bardzo trudno, bo przecież wiemy, że jest trudno. Wiemy, że te grzechy się powtarzają, wiemy, że czasami latami z nimi walczymy, a one znowu wracają. I Tutaj potrzebna jest właśnie miłość, która mocna jest jako śmierć, która nie ustanie wobec tych wszystkich przeciwności, która widząc, że no już tyle walczyłem, a niewiele z tego jest, jest w stanie wciąż ten oręż podnosić i walczyć. I walczyć z naszym grzechem, wciąż na nowo, przychodzić do spowiedzi, przychodzić, oczyszczać się z grzechu, przystępować do sakramentów i podejmować faktycznie realne postanowienie poprawy. Tak, chcę walczyć z moimi grzechami, pomimo tego, że tyle już walczę i być może zbyt wiele tego postępu nie widzę. Ta miłość, która prawdziwa miłość, która jest mocna jako śmierć, właśnie do tego nas skłania. Nie polega ona na tym, żeby coś odczuwać na modlitwie, żeby z łatwością i z radością przychodzić do kościoła. Nie, nie ten ma miłość, kogo uczucia popychają do modlitwy i kto ma wiele przyjemności z niej. A ten ma miłość, komu jest bardzo ciężko, komu w ogóle się nie chce ani spełniać swoich obowiązków, ani przychodzić do kościoła, a jednak to robi. Świadomie i konsekwentnie to robi. To jest prawdziwa miłość, bowiem tutaj to jest akt woli. Nie chce mi się, nie potrafię, nie umiem, ale wiem, że to jest dobre. Wiem, tak mówi mi moja wiara, że to jest mój obowiązek, dlatego idę i robię. I to jest prawdziwa miłość, to jest prawdziwa cnota miłości, bowiem to jest akt naszej woli. Silnej woli, jak się pokazuje, bowiem ona jest w stanie pokonać uczucia, niechęć, zniechęcenie, poczucie słabości i skłonić nas do zrobienia tego, co jest naprawdę piękne i dobre, tego, czego Pan Bóg od nas oczekuje. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.